Witam wszystkich, z tej strony RafiPivot, a to jest kolejny odcinek serii Coś Nowego. Nieco złamałem zasady tej serii, ponieważ miałem nie grać, ale ogólnie ta seria się zmienia i coś nowego to będzie... Ja po prostu będę wrzucał filmiki z jakichś gier, starsze, nowsze, w zależności od tego, co będę nagrywał. Ale tematem dzisiejszego odcinka będzie gra o nazwie, tak, dokładnie, Terraria. Wiele osób się nią zachwyca, ale czy naprawdę jest taka świetna? No, tu bym się kłócił z wami. No zobaczymy. No zobaczymy. Tak, to jest moja postać. Jak się będzie tworzyło postacie, zobaczycie w pewnym momencie na filmie. Ja wam powiem, w którym momencie. Pokrótce wam powiem podczas ładowania tego długiego, co tam można robić. Ano, można zmieniać kolor wszystkiego za pomocą suwaków green i blue. Można nawet kursor zmieniać, ale tego już nie będę pokazywał. Dobrze, to jest powiedzmy mój domek. I tak, taka jest grafika Terrarii. Do dupy. Przepraszam za wrażenie. Jeżeli ktoś jest wrażliwy na takie słowa, to ma pecha. Musiałem tak powiedzieć. Tak, ta gra naprawdę ma taką grafikę do kitu, do bani, do czegokolwiek. Nie podoba mi się ani trochę. Jeszcze melodia. Udźwiękowienie w grze. Towarzyszy nam cały czas ta sama jedna nudna melodia. Jedna piosenka, którą słyszycie teraz. No, jest to dramat dla mnie. Jedyne, co ratuje tą grę, to to, że jest o wiele więcej potworków niż w Minecrafcie. I walki z nimi są trudniejsze. Ale to wszystko. Reszta to jest zrzynka z Minecrafta. To jest odpowiednik drabiny. Tylko coś się zabagowało. Okej. Dobrze. Gdy zaczynamy grę, dostajemy te dwa narzędzia. I to wszystko. Te o tu dwa, te. Miedziane. Narzędzia nam się nie kończą.
O, jakaś gwiazdka. Później za 10 takich ponoć manę się ma, ja mam chyba dwie gwiazdki. Bo grając godzinę, ta gra zrobiła się dla mnie bardzo nudna. I bardzo wkurzająca, bo gdy zaczynałem grę, zaatakował mnie chyba z 10 slime'ów. Teraz to dla mnie żaden problem, ale kiedyś no był duży. Grawitacja tak samo jak w Minecrafcie działa tylko na piasek i żwir. Ale żwiru jeszcze nie widziałem. No dobrze. Teraz trochę będzie takiego marudzenia ogólnie o grze i będę stał w miejscu. O tworzeniu postaci. Możecie na niego spojrzeć. A więc Minecraft, przepraszam bardzo, Terraria. Terraria pojawiła się niecały miesiąc, niecałe chyba 2 miesiące temu. Wywołała wielki szok. I ogólnie, no, wszyscy się nią podjarali. Powstało pełno poradników do tego. Co ja o tym sądzę? Sądzę, że jest do bani. Naprawdę, ta gra jest żałosna pod każdym względem. Dźwięk. No co to ma być? Pyk, pyk i to wszystko. Tutaj nie ma wyznaczonego celu jak w Minecrafcie. Dobrze, fajnie, że jest gra taka jak Minecraft. Ale po jaką cholerę nam więcej takich gier? Tego bardzo nie rozumiem. Naprawdę, jedyną zaletą tej gry są potworki, że jest ich tak dużo. I te światy. No wiecie, jakie światy. Alternatywne. Że idziemy, w jedną stronę jest gorąco, w drugą jest zimno, wyskakują jakieś glizdy. Wyskakują glizdy z ziemi, gdy kopiemy. Jest trudno. To na pewno. I nie narzekam na to, że jest trudno. Narzekam na to, że jest nudna. Bo jeżeli ktoś chce grać sandboxowo, to ma Minecrafta. Ale nie Terrarię. I to chyba, jeżeli chodzi o Terrarię, wszystko powiedziałem. Na początku ten filmik był dłuższy. Nagrywam go już trzeci raz. No ale cóż. Crafting. No i crafting, tak. Jeszcze to zasługuje na plusa. Crafting jest naprawdę rozbudowany. To jest tylko ten taki podstawowy.
Z piecykiem. Tak, to jest piecyk. Tutaj mamy kowadło, na którym możemy wykuć sztabki złota chyba. Nie pamiętam, co się robiło. Stone wall i tak dalej tam. No i to jest na razie wszystko, co... O, nawet żerandole są. No proszę. A wezmę sobie jeden, zobaczę, jak to działa. Sobie. O. Proszę, mam żerandol. Tak, to jest akurat fajne. Są krzesła, są ławki. Dobrze, ale teraz już trochę nie na temat Terrarii. Pewnie zapytacie się, dlaczego już tak długo nic nie było. Problemów technicznych i z własnego niezdecydowania. Znaczy niezdecydowania, z własnego lenistwa, o. Tak to powiem. To jest pierwszy powód. Drugi, no wiadomo, maj jest miesiącem poprawek. Miałem masę zaliczeń, bo zrobiłem sobie trochę plecy w szkole. Musiałem trochę pozaliczać i czas mój został pochłonięty nauką, więc też nie było dlatego. Drugi powód, czyli ten tak lenistwo, zostało spowodowane tym, że mój komputer jest strasznie wolny i filmy renderuje 2, 3, 4 godziny nawet, a wysyła je też 2 godziny. Więc tak naprawdę 4 godziny mam zmarnowane. Teraz jest ciepło i mogę wychodzić na dwór, więc wychodzę teraz na dwór. Wcześniej tak nie mogłem zrobić, bo nie było z kim po prostu wyjść na dwór. Nikomu się nie chciało. Mam Xboxa, teraz częściej na nim gram, ale wcześniej to naprawdę bardzo mi utrudniało życie. Teraz obiecuję wam, że odcinki będą się co najmniej jeden dziennie pojawiały. Oczywiście Loki, dojedziemy do końca, jak na razie jeszcze mi się nie znudziło. Mam nadzieję, że tak zostanie. Natomiast Minecraft wrzucę tylko te odcinki, które nagrałem. One są chyba jeszcze przed patchem 1.5. A więc to, co nagrałem, to wrzucę. I więcej już nie będzie, bo zabrali mi boostery. Miałem wielki plan zrobienia stacji kolejek, który zrobiłem kiedyś już na innym świecie. Przeniesienia go na nasz świat. Ale no niestety nie będzie tak. Ponieważ Minecraft już mi się znudził i uznałem, że z każdym update'em jest coraz gorzej.
No dobrze. Druga ważna kwestia, to jest dla fanów i nie fanów Battlefielda 3. Mój znajomy, Kev Terminator, udostępnił trailer, pierwszy oficjalny trailer, przedstawiający grę Battlefield 3. I właśnie teraz pojawi wam się odnośnik do jego konta. I tam znajdziecie kilka też innych trailerów dotyczących chyba też BF-a. I to chyba już by było na tyle. Ja już się wygadałem. A, jeszcze co do Strandeda. Chcecie nowe odcinki? Dobrze, ale powiedzcie mi, co ma w nich być. Bo ja już nie mam pomysłu, co wam mogę pokazać. Tą grę trzeba po prostu zagrać. Po prostu zróbmy tak, że kampanii nie będziemy przechodzić, bo nie chcę robić let's playa do Strandeda. No chyba że będzie bardzo dużo już chętnych. Ale z tego, co się orientuję, już jeden użytkownik zrobił let's playa do Strandeda, więc jest to bez sensu, żebym ja robił to samo. No ale jeżeli już ktoś chce, no to nie ma problemu. Piszcie mi na kanale albo na PW, że chcecie let's playa. Drugą, trzecią, czy czwartą, sorry. Czwartą kwestią jest to, że w momencie, kiedy nagrywam ten film, rano sprawdzałem, miałem 99 subskrybentów. Niedługo będzie 100. No to oznacza, że pokażę swoją twarz. I będzie taki vlog już. I tu się rodzi moja prośba. Proszę mnie nie krytykować, jeżeli robię coś takiego, bo robię to tylko i wyłącznie dla was. Mogę tego nie robić, mogę być dalej anonimowy, ale wydaje mi się to trochę bez sensu, aby ktoś, kto mnie ogląda i powiedzmy podoba mu się to, co robię, nie wiedział, z kim ma tak naprawdę do czynienia. No i to by było na tyle. Na wszystko to by było. No i tak. Zachęcam was do komentowania i subskrybowania mojego kanału oraz oceniania pozytywnie wszystkich moich filmów. I co? No. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.